XXI wiek. Mamy komunikatory, mamy telefony, mamy Facebooki, Instagramy, możemy zostawiać komentarze, możemy lajkować posty, możemy przez 24 godziny na dobę pozostać w kontakcie między sobą, a mimo tego mam wrażenie, że ludzie są potwornie w tym wszystkim samotni. W tym ja. Zdałem sobie sprawę, że taka komunikacja przez internet jest bardzo płytka i nie zastępuje realnej komunikacji z drugim człowiekiem na żywo. W momencie, kiedy widzi się tą drugą stronę, czuje się jej emocje i można porozmawiać twarzą w twarz, bez żadnych filtrów, bez żadnych masek, rozmowa od serducha do serducha. Dlatego marzą mi się takie spotkania na żywo w wąskim gronie, gdzie będzie można porozmawiać jak człowiek z człowiekiem. I takie spotkania będę chciał organizować, ale ty, drogi widzu, jeżeli w tym momencie czujesz się samotny, chciałbyś ze mną porozmawiać, to jest taka możliwość. Możesz do mnie napisać na maila, możemy się spotkać, możemy porozmawiać na Skype'ie, co wolisz. Tak, żebyś nie czuł się samotny. Bo samotność to nie jest brak ludzi dookoła. Też zdałem sobie z tego sprawę, że można czuć się samotnym, będąc w bardzo szerokim tłumie. Samotność to jest brak autentyczności, brak przestrzeni na to, żeby być prawdziwy. I tutaj jest ogromny paradoks, bo większość ludzi oczekuje szczerości. Każdy mówi, powiedz mi szczerze, co myślisz. Chcę, żebyś był ze mną szczery. Ale w momencie, kiedy ta szczerość jest w jakikolwiek sposób bolesna, to większość ludzi albo się obraża, albo reaguje bardzo emocjonalnie, albo ucina kontakt i tam nie ma tej przestrzeni do bycia autentycznym. W momencie, kiedy ty tak robisz, kiedy ktoś coś ci mówi od serducha i szczerze, a ty na niego krzyczysz i się obrażasz, to tym samym zamykasz sobie furtkę i tworzysz sytuację, w której ludzie będą wokół ciebie nieszczerzy. No bo to się nie opłaca. Po co mam być szczery, skoro mam taką reakcję, a nie inną? Po co mam być szczery, skoro właśnie zostałem opieprzony za to, że powiedziałem coś od serducha? Po co mam być szczery, skoro się obraziłeś na mnie? Więc przez to, że nie potrafimy znieść szczerości, autentyczności, mamy wokół siebie grono ludzi, którzy będą mówili nam to, co my chcemy usłyszeć, co jest dla nas wygodne, miłe. Ale to nie jest prawdziwe. I wtedy nasze serducho cierpi, bo nie jesteśmy w tym autentyczni, nie jesteśmy w tym prawdziwi.
I tak samo, jeżeli jesteś w grupie ludzi i wokół nich nie masz tej przestrzeni na bycie prawdziwym sobą, to czujesz się samotny, bo musisz udawać. Musisz zakładać maski, musisz grać pewne role, takie jakie towarzystwo chce, żebyś grał. Przez to jesteś w tym samotny, bo nie jesteś sobą, nie jesteś autentyczny. I to jest prawdziwa samotność. Później wracasz do domu, czy faktycznie zostajesz sam, w tym sensie, że nie ma ludzi wokół ciebie i czujesz pustkę. Ogromną pustkę, którą próbujesz zapchać różnymi metodami, czy to zapomnieniem poprzez alkohol, filmy, czy wpakowywaniem się w różne dziwne relacje, byle żeby ktoś był i chwilę zajął tą przestrzeń. A prawda jest taka, że my rodzimy się sami i umieramy sami. I przez całe życie żyjemy sami. Bo kto zna lepiej ciebie niż ty sam? Znasz każde swoje zachowanie, każdą swoją myśl. Jesteś ze sobą 24/7. Więc najistotniejsze jest, żebyś to ty był ze sobą autentyczny, prawdziwy i szczery. I teraz w momencie, kiedy odważysz się na to, bo to jest pewna forma odwagi, żeby zawsze być autentyczny i szczery, niezależnie od ludzi, którzy ciebie otaczają, to wiedz, że oczywiście pewne relacje na pewno się skończą, bo ludzie nie zaakceptują tej odmiany, że ty nie masz żadnych masek i pokazujesz im prawdziwe ja. Ale to dobrze, bo przyciągamy takich ludzi, na jakich jesteśmy w danej chwili gotowi. Więc jeżeli coś udajesz, to będziesz miał wokół siebie udawaczy. Ale jeżeli jesteś szczery, to część relacji odpadnie, ale zostaną te prawdziwe, zostaną te autentyczne. I na tych relacjach powinno ci najbardziej zależeć. I kontakt przez messengery, internet nie zastępuje kontaktu z drugim człowiekiem. Tydzień temu byłem na szkoleniu, gdzie była grupa 150 osób, mogliśmy porozmawiać twarzą w twarz. I zdałem sobie sprawę, że każdy z nas nosi ogromny ciężar w sobie. Swoich przeszłych doświadczeń, pewnych traum. Każdy ma problemy, jeden większe, drugi mniejsze. Ale najtrudniejsze w tym wszystkim jest to, że tak ciężko jest nam o tym mówić i tak ciężko jest nam się otwierać, bo nie ma tej przestrzeni. Bo zastąpiliśmy tą przestrzeń udawanym uśmiechem z Instagrama. Udawaną pozytywnością. Nie o to w tym wszystkim chodzi. Chodzi o to, żeby nawiązywać relacje dusza z duszą, serce z sercem i być autentycznym. I dać sobie przestrzeń na to, żeby każdy mógł pokazać prawdziwego siebie.
Obecnie ludzie są cholernie samotni. I chcę tym kanałem to zmieniać. Chcę nagrywać filmy, ale koniec końców chcę dążyć do tego, żeby powstały relacje na żywo. Dajcie znać w komentarzu, co o tym myślicie. Póki jeszcze można w tej formie, bo to nie jest tak, że to jest złe. To jest jeden z elementów, ale to nie powinno zastępować nam autentycznych relacji. I jeżeli chcecie się ze mną skontaktować, to zapraszam do kontaktu poprzez maila. Bardzo chętnie odpowiem. Chcę, żebyś wiedział bądź wiedziała, że nie jesteś sama i że jest ktoś, kto chce posłuchać. Jeżeli ty chcesz mówić, to ktoś się znajdzie, żeby posłuchać, bez oceniania, bez presji. Chcę dać nadzieję, że są takie osoby, które też się tak czują i które mają dosyć tych wszystkich społecznych ról, masek, a chcą autentyczności. To by było na tyle. Pozdrawiam, do usłyszenia. Cześć.